Nęcisko,
Tak, dzisiaj dokarmiamy zwierzynę.
nęcisko dla dzików,
Jest siódmego marca
nęcisko dla dzików w Budziszu.
zero dziewięć. Dokarmiamy.
Tutaj poniżej, poniżej yy, w stronę, w stronę, w stronę wiertni od, od topinamburu.
Dokarmia Marysia Władek Czech.
Dokarmiamy, dokarmiamy, uzupełniamy karmę na nęcisku.
Stary myśliwy żona Marek dokarmia.
Nęcisko, nęcisko zbuchtowane wspaniale, piękny, piękny widok. Nowa porcja kukurydzy, która, która pozwoli przytrzymać dziki tutaj w lesie. Prawdopodobnie spowoduje to zmniejszenie szkód, szkód w, w, na polach uprawnych. Widać, że dziki systematycznie odwiedzają tutaj to miejsce. Jest, jest świeżo, świeżo, świeżo zryte, świeżo zbuchtowane podłoże.
Jeszcze z monologiem.
Wspaniałe miejsce. Tu kolega Wrona, prawda, główny animator przedsięwzięcia. Pracuś nasz. Panorama jeszcze tutejszego pięknego lasu.
No i kara, że aż stoi.
No i oczywiście dyżurny pies. To wszystko.